Dzisiaj otwieramy kalendarze adwentowe, jest dzień 11. No i zaczynajmy. To jest pierwszy i 11 znajduje się w tym miejscu. Otwieramy. I w środku znowu były dwie rzeczy i była to właśnie taka srebrna gwiazdka, z dwóch stron taka sama. No i taka różyczka, ona mi się tak średnio podoba i ogólnie, dobra, odkładamy, zaraz przejdziemy dalej. W takim razie to jest drugi kalendarz i jedenastka znajduje się w tym miejscu. Niestety musiałam sobie troszeczkę pomóc, bo ciężko było otworzyć, ale znajduje się w nim coś takiego, co wygląda troszeczkę dziwnie, jak jakaś łyżka z tyłu. Ale ostatecznie okazało się, że to po prostu jest lizak, tylko że tyłem. I miał takie wgłębienie. Tak się prezentuje wszystko. Takie ładne przejście mi wyszło. No i zakładamy. Tak się prezentuje pierwsza bransoletka, a drugiej na razie nie noszę. Pa, pa!